Jesteśmy na wyspie Arran, w destylarni Arran, ale praktycznie destylarnia Arran to są dwie destylarnie. Jest to destylarnia Lochranza na północy, która produkuje whisky nietorfową, i destylarnia LAGG na południu, która produkuje w tej chwili tylko whisky torfowe. Wcześniej Arran produkował whisky torfowe, które nazywały się Machrie Moor. Nie wiem, czy znacie te whisky z tego opakowania, z tym pieskiem. W tej chwili nie są one już więcej produkowane. W tej chwili Arran postawił po prostu wszystko na jedną kartę. Lochranza produkuje nietorfowe, a LAGG tylko torfowe whisky. To bardzo torfowe whisky. Mam przed sobą whisky, która się nazywa Kilmory Edition i chcę ją razem z Wami spróbować. Zapraszam. Witam w kolejny piątek, tu Marcin. Tak jak już powiedziałem, jesteśmy znowu na Arranie. Tym razem mam wypust z destylarni LAGG, czyli bardzo torfowy wypust o mocy 50 ppm, który jest zabutelkowany w mocy 46%, bez filtracji na zimno i w naturalnego koloru, czyli nie ma żadnego barwnika. Czego chcieć więcej? Jest to whisky, która prawdopodobnie ma konkurować z potworami z Islay, jak Laphroaig czy Ardbeg. LAGG jest to whisky, która ma zastąpić tą whisky, którą wcześniej produkował Arran pod nazwą Machrie Moor, która nie jest więcej produkowana, czyli jeśli chcecie ją jeszcze kupić do waszej kolekcji, to pośpieszcie się, bo ceny idą w górę. Ale w tej chwili, że tak powiem, LAGG poszedł w stronę naprawdę dymnych whisky. Są to whisky o mocy 50 ppm, które mogą spokojnie konkurować z potworami z Islay. Co mogę powiedzieć o tej whisky? Jak widzicie, trochę dziwnie mam dwie butelki, bo ta już się powoli kończy. A że była specjalna oferta, więc zamówiłem następną butelkę, bo jest to whisky, która będzie u mnie gościć stale w moim regale, ponieważ bardzo mi smakuje. Jestem dużym fanem Arrana, a tym bardziej, że tak powiem, Arrana, który jest dymny. Dobrze, naleję sobie tej whisky. Jeśli chodzi o cenę, jest to whisky, która kosztuje około 50 euro. W Polsce od 200 zł, czyli to wcale nie jest zła cena. Jest to cena porównywalna do Ardbega czy do Laphroaiga dziesiątki, czyli może również cenowo z nimi konkurować. Oczywiście to jest NAS, No Age Statement Whisky, czyli nie mamy podanego wieku, nie wiemy, jak długo była leżakowana, ale sama destylarnia LAGG destyluje swoje whisky od 2019 roku. Przynajmniej taką informację znalazłem na oryginalnej stronie destylarni. Są źródła, które podają, że destylują od 2017-2018 roku. Ja jednak pozostanę przy tym 2019 roku, ponieważ tą informację znalazłem na oryginalnej stronie Arrana. Czyli whisky nie może być starsza niż, powiedzmy sobie szczerze, 3, 4, 5 lat może mieć maksymalnie. Ale czy to musi być wada? Sprawdźmy to. Sprawdźmy, co na nosie.
No powiem szczerze, <laughs> jestem na Islay. Bardzo dymna, bardzo, bardzo torfowa, bardzo morska, bardzo świeża, bardzo ziołowa, bardzo cytrusowa. Pachnie świetnie. Ma coś takiego, co powiedziałbym, że pachnie trochę na słomę, na siano. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię zapach skoszonej trawy, takiej wysuszonej. Oczywiście jest morska, mamy te glony. Czuć, że jest to whisky wyspiarska. Pachnie tak, jakby ktoś do ogniska wrzucił jakieś zioła. Jest bardzo, bardzo, bardzo cytrusowa. Raczej bym powiedział nawet, że taka cytrynowa. Taki lemon. Ona też troszkę tak wygląda, tak bardzo żółto i powiem szczerze, też tak pachnie. Tak bardzo cytrynowo. Dobrze, sprawdźmy co na języku. No powiem wam świetnie. Powiem wam tak, w pierwszym momencie naprawdę to ognisko i bardziej bym powiedział, że poszło to w taki dym typu Ardbeg. Naprawdę ognisko, nie wiem, zwęglone drzewo i bardzo słodko, ale jednocześnie bardzo cytrusowo, bardzo cytrynowo. Naprawdę charakterystycznie, coś nowego jak dla mnie. Nie tylko, że mamy słodki dym i mamy tą słodycz i dym i ognisko, ale jak gdyby za tym idzie taka cytryna. Nie wiem, może trochę ze Sprite'a. Nie lubię Sprite'a, ale coś takiego jak Sprite, takie naprawdę taki cytrynowy posmak. Mam teraz tą morskość, tą ziołowość na języku. Wypełniła całkowicie moje usta. No finish jest taki średni. Niemniej cały czas czuję, że mam tą whisky. Oj, teraz jest bardzo roślinna. Dużo takich zielonych akcentów. Bardziej jasne owoce, ale trawa, taka skoszona trawa.
Również ta morskość. Nie mam tu solankowości, nie czuję tutaj, żeby ta whisky była słona i morska w takim znaczeniu, ale czuję taką skoszoną trawę, ale i trochę tej morskości do tego. I bardzo dużo cytrusów, ale nie tyle cytrusów w takim sensie pomarańczy, skórki z pomarańczy czy cytryny, skórki z cytryny, raczej naprawdę lemon, naprawdę sama cytryna, taka słodka cytryna. Teraz ten dym jest bardzo słodki. No powiem Wam, naprawdę bardzo ciekawa whisky, bardzo ciekawa whisky.
Dobrze.
Dobrze, sprawdźmy drugi raz. Słuchajcie, ma 46%, pije się świetnie. Naprawdę pije się świetnie. Jest bardzo cytrynowa. No nie wiem, jak to powiedzieć, jest naprawdę bardzo cytrynowa. Jest dymna, jest torfowa, jest morska. Czuję tam jakąś przyprawowość, jakieś takie zielone akcenty, trochę tej słomy, trochę takiej skoszonej trawy, ale bardzo dużo cytryny. Tak jak wygląda, tak smakuje, jeśli chodzi o kolor. 50 euro, oczywiście to nie jest mało. Nie wiem, czy o tym wspomniałem, jeśli chodzi o finish. Jest to tylko ex-bourbon, nie ma tu czegoś więcej, ale jest to bardzo ciekawe. Poprzez ten destylat jest tak dużo takiej cytryny, takiej cytrusowości. Powiem szczerze, tej wanilii to naprawdę ze świecą tu szukać. Mamy taki słodki dym i taką bardzo dużo tej cytrusowości, co jest całkiem nowe dla mnie. Powiedziałbym naprawdę, że to jakaś taka dymna whisky, jakaś nowa whisky, którą piję. I ta whisky mnie zaskoczyła, naprawdę. Ta whisky mnie zaskakuje. Jeśli miałbym to teraz porównać z zupełnie nową destylarnią z Islay, czyli z Ardnahoe, z Infinity Loch, również z Nasem, który niedawno kosztowałem i zamieściłem film również na kanale, to wybrałbym Lagga, naprawdę. I ten Lagg jest dla mnie jakiś taki charakterystyczny. Nie mówię, że to jest destylat, któremu każdemu podejdzie do gustu, ale jestem 100% przekonany, że jeśli skosztujecie tej whisky i potem byście mieli blind testing, to rozpoznacie po tej cytrusowości, naprawdę po tym smaku lemonki, po tym smaku cytryny, on jest naprawdę charakterystyczny.
Który
Uważam, że to jest świetna whisky, która może spokojnie konkurować z Islay'ą i nie ma się czego wstydzić. Oczywiście 50 euro to nie jest mało, ale tak jak powiedziałem, ja daję szansę nową destylarniom. Trzeba wziąć tu na wzgląd to, że jest to nowy wypust, młody wypust, bez podanego wieku i ta destylarnia się rozwija.
Oczywiście destylarnia Arran działa więcej niż 30 lat, ale LAGG od 2019 roku i będę dawał te 5-10 euro więcej, aby robili to, co robią, aby wypuszczali jak najwięcej wypustów. Jestem, że tak powiem, oczekuję już jakichś wypustów z określonym wiekiem, 8, 10, 12 lat, bo uważam, że to będą świetne whisky, które będą mogły spokojnie konkurować z Ardbegiem dziesiątką czy z Laphroaigiem dziesiątką. Czy je wyprą, nie wiem, to jest sprawa gustu, ale jest to coś nowego, jest to coś charakterystycznego, coś, co pozostaje w pamięci, przez tą cytrusowość, przez tą lemonkowość, przez ten dym i słodycz. Jest to zupełnie coś, co może naprawdę konkurować z Islą. I idzie w taki jakiś konkretny inny kierunek. Czyli ktoś może powiedzieć, słuchaj, ty lubisz Ardbega, ty lubisz Laphroaiga, a ktoś może powiedzieć, ja lubię Lagga. I naprawdę ta whisky nie ma się czego wstydzić. Uważam, że jest to whisky, której trzeba dać szansę, której powinno się dać szansę i mam nadzieję, że tak jak i ja, wy przekonacie się do destylarni Arran, do jej wypustów, do destylarni LAGG. Nie jest ona tania, owszem, ale uważam, że jest naprawdę warta tego, aby ją skosztować. Choćby dlatego, żeby zobaczyć naprawdę, to jest inny powiew dla mnie, to jest coś nowego, coś jeśli chodzi o whisky torfowe i dymne, coś, ta whisky naprawdę wnosi coś nowego. Chociaż jest to tylko ex-bourbon, ale jest naprawdę ciekawy ex-bourbon i z tą lemonką, z tą cytryną zapada w mojej pamięci. Jest to coś, co będzie na pewno regularnie na moim regale. Dziękuję, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Cześć!